No siemanko, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Michu z tej strony. Wbijamy na Bybit, bo zaczął się tutaj właśnie dzisiaj jeden fajny launch pool, który mam nadzieję, że dobrze nas wynagrodzi. Mamy tu APR na poziomie 60 i 50%, a ten launch pool będzie trwał przez kolejne 5 dni. Później na następny dzień będzie listing tego tokena, więc mam nadzieję, że będzie tutaj super fajnie. Zresztą token nazywa się Smile, więc przyniesie nam tutaj na pewno mnóstwo szczęścia. Mamy dwie pule MNT, gdzie jest przeznaczone 630 tysięcy tych tokenów i na USDT jest trochę więcej, jest 1 470 000. Jeśli chodzi o pulę MNT, tam możecie wrzucić 5000 tokenów, a na USDT 2000 tokenów. Dobra, super fajnie, ale jest tutaj jeszcze jeden launch pool, który chciałbym Wam pokazać, konkretnie nie na Bybicie, a na Catizen. Więc wbijamy na Telegrama, na Catizen, odpalamy aplikację i tutaj od 2 dni już działa ten launch pool. Można zrobić sobie depozyt, tutaj to jest. Deponujemy nasze Cati, później je wrzucamy tutaj w pula. W tym momencie prawie 770% APY na tokenach Cati. Ja wrzuciłem tutaj 2000, które są warte jakieś 700 dolarów. To jest maksimum w ogóle. I w tym momencie uzbierałem 470 tokenów ZRC, co jest równoznaczne jakieś 80 dolarów. No i można zastejkować tutaj jeszcze kota, ale na kota jest przeznaczona dużo mniejsza nagroda. Dodatkowo ten kot musi mieć level przynajmniej 300, więc mój level kota jest tam akurat 260 niecałe. No ale wydaje mi się, że jest to ciekawa opcja, żeby się zainteresować. Ten token nie jest jeszcze listowany na zbyt wielu giełdach, tam jest tylko jedna jakaś taka mała giełda, QT chyba, ale podobno mają mieć już niedługo więcej listingów. Ten launch pool akurat będzie trwał przez kolejne 4 dni. Dobra. W ogóle tu mam tutaj dużo do zrobienia, bo jeszcze nie wchodziłem na Bombie, także tutaj możemy sobie chwilę pograć. Poodbieramy sobie wszystkie rzeczy. No widzicie, ile tutaj mam? Ale to moment, to najpierw to najlepiej będzie zagrać sobie po prostu. Tutaj nie będziemy zbyt długo grać, po prostu sobie to poodbieram, zobaczę, co tam wpadło przez noc. Pewnie mamy jakieś 1700 paczek do otwarcia.
Tutaj ciach, dostajemy dyszkę. Tutaj z tych VIP-ów. Tutaj stówka, tutaj stówka. Tutaj jeszcze jest ten Halloween, ale tego to nie chcę. Tutaj są koperty. Ciach. Możemy jeszcze zaszerować tutaj. O. Jest tutaj dyszka jest. Możemy zużyć. Ciach. Dobra, tutaj shop. Mamy też 50. Mamy jeszcze te, możemy tu wszystkie wykupić. Ja je zwykle wszystkie biorę. Ciach, ciach, ciach. Proszę bardzo, jeszcze dwie. Dobra. Tu jeszcze Vern pewnie coś mamy. Kolejna stówka. Jeszcze jakiegoś skilla. Dobra. To było ekspresowe. Teraz włączamy tutaj na trójeczkę. Jak to przesunąć? Dobra, spadaj, ale niech już to się tutaj otwiera. Ja i tak to muszę włączyć na komputerze, bo to bez sensu, żebym teraz się gapił w to. No i mamy prawie 200 paczek do otwarcia. Level 220, tak jak widać. No i lecimy z tym. Mam nadzieję, że ta gra nas wynagrodzi wszystkich i wszyscy będziemy super szczęśliwi, a tymczasem możemy zajrzeć gdzieś indziej. Dobra, więc teraz tutaj pojawiły się takie łapy. Coś w ten deseń, jak były dogs, cats i tak dalej, to tutaj mamy właśnie takie łapy, które liczą nam punkty i tutaj też was chciałbym zaprosić, bo możliwe, że jakiś fajny listing tutaj się pojawi na BitGecie czy coś, także jakby coś, to link będzie oczywiście w opisie. ArenaGames to również Wam kiedyś pokazywałem, to jest w miarę proste, wystarczy tutaj wejść, o teraz akurat nie mam co sklejmować, ale co 7 godzin, nie, co 8 godzin chyba wchodzi się i po prostu się klejmuje. Można tutaj jeszcze poskakać tą żabą, ale no ja to nie mam zbyt dobrego skilla. O, chociaż tutaj widać, że patrz na to. No i niestety, chciał przycwaniakować chłopak. O.
Dobra, starczy tego. <laughs> Tu jeszcze mam takiego Bahne AI bota. Jeśli używaliście GetGrassa, no to tutaj działa to podobnie. Tutaj macie takiego noda i on właśnie będzie wam tutaj kopał codziennie. Są tutaj różne zadania, jest tutaj mnóstwo tego w ogóle. I właśnie są tutaj też klany. Także też link zostawię wam w opisie. Tych zadań to jest mnóstwo, po prostu mnóstwo. No jest. I tutaj jest jeszcze taki spin. Za każdego zaproszonego macie jednego spina. I czasami tu dolarsy albo USDC na przykład wypada, albo toncoiny. Także wydaje mi się, że warto. No i co? Zostawię wam link w opisie oczywiście. To wiecie, wszystko znacie. Tego może nie znacie. Drops. Tutaj jest taki prediction market. Można obstawiać właśnie coiny. Tak jak widać, ja mam tutaj dwa obstawione. No i nie za bardzo mi idzie. Są oczywiście dodatkowe jakieś zadania i tak dalej, ale można sobie tutaj zawsze obstawić cenę różnych crypto w górę albo w dół. Prosta, prosta opcja. Za dużo nie ma tam co robić. Tak samo na tym YuliGO to również Wam pokazywałem. Tutaj tylko wchodzimy, odbieramy, wrzucamy jakieś update'y, upgrade'y i tak dalej. I teraz są jeszcze te paczki, na które można polować. I co jest fajne, raz dziennie możecie sobie otworzyć darmową paczkę, także jest coś się tutaj spartoliło. O, mamy to, dobra. Dobra, start going. I tutaj jak wejdziemy na ten hunt, to mamy właśnie darmowe te paczki. To jest dość świeża gra, nie ma tutaj zbyt wiele użytkowników, także można powalczyć, a mają naprawdę ciekawe, ciekawe plany i będzie tutaj jedna jeszcze opcja Depin taka. No co mi się tu nie ładuje to teraz? Coś się zamoliła ta, o, widzicie? I tutaj właśnie można wziąć sobie jednego, ale ja już wykorzystałem i teraz mogę przeskanować. Ważne jest to, żeby to robić na telefonie, bo on wam tu szczytuje, gdzie jest wasza lokalizacja. I czasami można tutaj odebrać jakiegoś tego Gira, którego możecie później spieniężyć tam, nie? Tutaj, no właśnie. Mi coś tutaj wpadło, ale czy to jest dobre, to nie wiem. Aha, bo w ogóle tutaj jest teraz taka akcja, że dzisiaj i jutro te paczki możecie sobie kupić za darmo, bo oni aktywowali tam taki ten refund będzie zrobiony. O, tutaj to będzie channel.
Tutaj widzicie, że macie 100% refund, to jest legitna, legitna gra, także oni muszą to oddać, nie ma takiej opcji. Animoca Brands ich tutaj wspiera również. I to ich główne konto, oni mają ponad 200 tysięcy followersów na Twitterze, także wątpię, żeby nas chcieli oszukać. Po prostu jest taka akcja, że możemy sobie do jutra kupić tych paczek za darmo. Więc ja sobie w sumie zakupię 100. O. Connect wallet, halo, halo. Tutaj. Ja to ja. To jestem ja, back. Kupujemy. Tak jest. Zatwierdzamy, potwierdzamy i cierpliwie <laughs> czekamy. Dobra. Nie wiem, czy chcecie, żebym to otwierał, bo to trochę czasu na tym schodzi, ale no możemy chwilkę, kilka możemy otworzyć. Zobaczymy, czy nam coś fajnego wpadnie. Musiałem chwilę poczekać po prostu, aż to się tutaj załaduje. No i nie wiem. Nie wiem, czy chcecie oglądać, jak otwieram tę paczkę, ale no jakieś emocje tu są, bo można coś wygrać w końcu. <laughs> Lecimy. Dobra. Proszę bardzo. O, zawsze coś tutaj skapnie. Ciekawe, czy ta lokalizacja naprawdę ma znaczenie. To no, znaczy widzę, że tutaj są jakieś boosty, ale czy na przykład można wylosować jakieś specjalne rzeczy zależnie od waszej lokalizacji? No. Spirit Charming. Sprint Charming. I tutaj jakbyście je chcieli sprzedać, to wbijacie sobie tutaj, nie? I tutaj ciach. I tutaj można je albo aktywować, albo można je po prostu sprzedać. No widzicie? Activate. No i wtedy nie będzie można sprzedać, a jak dajecie sell, once you sold, ciekawe, czy da się ustawić cenę. Successful, you link your wallet, receive a ton with a certain time. Ok, no to wygląda na to, że wszystko ok.
Mamy coś tu, co byśmy chcieli sprawdzić. Mamy te dwie czapki. Tu dajmy. Ona tu daje tyle. Aha, dobra, to sprzedajmy jedną po prostu. Dobra, zobaczymy, czy to działa tak, jak powinno. No i życzę Wam szczęścia w losowaniu. Mam nadzieję, że tutaj coś Wam wpadnie. Paraszuta też mogę Wam pokazać, też to jest w miarę proste. Raz wchodzicie, odbieracie tylko. Oczywiście jest tutaj jakaś dodatkowa kampania i tak dalej. Są różne punkty, można to zrobić, ale najlepsze jest to, że po prostu punkty się odbiera dziennie i po ptokach już mam wolny cały ten. Cały dzień mam wolny i później już nie muszę nic robić. <laughs> No więc zapraszam Was tutaj na Michalski Team. Tu mamy czat. Jak wchodzicie w ogóle, to tutaj nasza Rose Wam wyda wam takie przywitanie i trzeba tutaj kliknąć kapczę, bo jak nie klikniecie tej kapczy, to nie możecie tutaj nic pisać. Także pamiętajcie, żeby tą kapczę wcisnąć, a jak coś, to musicie wyjść i wejść z powrotem, będzie tak najlepiej. No i tutaj mamy różne kanały, zapraszamy serdecznie.